Stary, bo trzysta sześćdziesiąt to ja ręką nie potrafię robić.
Teraz weź go do pudełka.
Nie, nie.
Zobaczymy, czy się będzie chował. No, trzymaj.
Czekaj, zaraz.
<laughs> Masz pudełko. Orzech.
Czekaj, bo chłopie mi zaraz lotę zrobi.
<laughs> Pakuj go do pudełka. Zobaczymy, czy będzie chciał iść.
My sobie pozwolimy też popatrzeć, bo właśnie
Pewnie.
A można, można. <laughs>
Ale nie znalezione w, w trawie.
Nie, nie, nie.
Nie, na szczęście nie. <laughs>
On jest zagrożony wyginięciem. Gdzie to żyje?
Na szczęście w Ameryka Północna. No, u nas, no u nas jest objęty jakimś tam paragrafem, że jest po prostu zagrożony.
Ładnie.
Można sobie go sfotografować.
Pewnie.
A można na ręce wziąć nawet.
To, to, to nie, to bardziej nie, naj, nie należy.
<laughs>